Cześć wszystkim, przygotowałam dla Was równania kwadratowe bez użycia delty. Zaczynamy od prostych przykładów, potem będą oczywiście trudniejsze. Klikajcie sobie spację, zatrzymujcie, próbujcie robić sami i dopiero potem ze mną sprawdzajcie. To tak, ten przykład jak zrobimy. Przeniesiemy sobie dziewiątkę na prawo, czyli x kwadrat równa się 9. To jaka liczba podniesiona do kwadratu da nam 9? 3 lub minus 3. Bo zobaczcie, minus 3 do kwadratu mamy jak minus 3 razy minus 3, czyli 9. I 3 do kwadratu jest jak 3 razy 3, czyli też 9, czyli mamy 3 lub minus 3. I teraz B przykład jest bardzo podobny. Zatrzymajcie, spróbujcie zrobić sami. Naprawdę. Kliknijcie spację, spróbujcie zrobić sami, potem ze mną sprawdzicie. Dobra, to ja już robię, bo Wy już sprawdzacie. Przenosimy 25 na prawo, czyli x kwadrat to 25, czyli taki x to 5 lub taki x to minus 5. Bo minus 5 do kwadratu jest jak minus 5 razy minus 5, czyli 25. I 5 do kwadratu to też jest jak 5 razy 5, czyli 25. Czyli mamy dwa takie rozwiązania, 5 lub minus 5. Teraz przykład C. Przenosimy sobie dziewiątkę na prawo, czyli 4x kwadrat to 9. Dzielimy na 4, więc taki x kwadrat to 9 czwartych. Tak? Czyli x będzie się równał 3 drugie lub x będzie się równał minus 3 drugie. Bo 3 drugie do kwadratu to jest jak 3 drugie razy 3 drugie, góra razy góra, dół razy dół będzie 9 czwartych. I minus 3 drugie do kwadratu też jest jak minus 3 drugie razy minus 3 drugie, czyli 9 czwartych. Dobra? To teraz przykład D. Pamiętajcie, że jeżeli to Wam sprawia problem, to w opisie zamieszczam Wam jeszcze film równania i pasuje go zrobić najpierw. Trzeba by od niego zacząć. Dobra. Tutaj przeniesiemy sobie 16 na prawo i mamy x kwadrat równa się minus 16. I jak mamy kwadrat równa się liczbie ujemnej, to jest zawsze brak rozwiązań rzeczywistych. Dobra? Czyli jak mamy kwadrat równa się liczbie ujemnej, mamy brak rozwiązań rzeczywistych, no bo 4 do kwadratu to jest 4 razy 4, czyli 16 i minus 4 do kwadratu to jest minus 4 razy minus 4, czyli też 16, czyli nie będziemy mieć tego minusa przed, dobra? Czyli to zmazujemy i musicie o tym pamiętać. Dobra, no to E przykład. Zatrzymajcie, spróbujcie zrobić sami.
Przenosimy 81 na prawo, czyli 4x kwadrat mamy minus 81. Dzielimy na 4, więc x kwadrat to będzie minus 81 czwartych. To znów mamy kwadrat równa się liczbie ujemnej, czyli mamy brak rozwiązań rzeczywistych. Dobra? I lecimy dalej. Inny totalnie przykład, ale dacie radę, nic się nie martwcie. Wyłączamy x przed nawias i w nawiasie zostanie nam 2x minus 5, bo x razy 2x mielibyście 2x kwadrat, x razy minus 5 mielibyście minus 5x. Dobra? Jeszcze raz, wyłączam x przed nawias, bo x razy 2x to 2x kwadrat, x razy minus 5 mam minus 5x. I teraz x równa się 0 lub 2x minus 5 równa się 0. Przenosimy piątkę na prawo, czyli 2x to 5, dzielimy na 2, czyli x to będzie 5 drugich. I mamy dwa rozwiązania, że x to 0 lub x to 5 drugich. I oczywiście Wy musicie zatrzymywać, robić notatki, potem rozwiązywać przykłady sami, bo tylko w ten sposób się nauczycie. Dobra, to teraz G. Zatrzymujecie, próbujecie zrobić sami. Wyłączacie 6x przed nawias, w nawiasie zostanie x minus 6. 6x razy x 6x kwadrat, 6x razy minus 6 minus 36x. Jeszcze raz. 6x razy x 6x kwadrat, 6x razy minus 6 mamy minus 36x. Czyli 6x równa się 0 lub x minus 6 równa się 0. Dzielimy na 6, czyli popatrzcie, 6x podzielić na 6 to x i 0 podzielić na 6 to po prostu 0. A tutaj ze zmianą znaku przenosimy szóstkę na prawo. Kto z Was ma problem z tego typu tutaj równaniami, to naprawdę w opisie zamieszczam film o nazwie równania i zróbcie go sobie, bo będzie Wam po prostu potem łatwiej. Czyli mamy tak, x to 0 lub x to 6. To następne. Wyłączamy 3x przed nawias, to w nawiasie zostanie mi x plus 2, bo 3x razy x, 3x kwadrat, 3x razy 2, 6x.
No i teraz piszemy 3x równa się 0 lub x plus 2 równa się 0. Dzielimy obustronnie na 3, to 3x podzielić na 3 to x, 0 na 3 to 0. Tutaj przenosimy dwójkę na prawo, czyli x to minus 2. I już mamy dwa rozwiązania. To następne. Wyłączamy przednawias, ale Wy oczywiście zatrzymujecie, próbujecie zrobić sami i też dajcie mi koniecznie znać, czy to, co do Was mówię, ma sens, czy rozumiecie i czy mam dobre pomysły, jak tutaj tłumaczę. To co? Wyłączamy 7x przed nawias, to w nawiasie zostanie x plus 2, bo 7x razy x to 7x kwadrat, 7x razy 2 mamy 14x. I teraz 7x równa się 0 lub x plus 2 równa się 0. Dzielimy obustronnie na 7, czyli x to będzie 0, bo 7x na 7 to x, 0 na 7 mamy 0. Tutaj przenosimy dwójkę na prawo, czyli x to minus 2. I mamy dwa rozwiązania. Teraz inny typ. 5 nigdy nie będzie równe 0, więc do 0 nie przyrównujemy. X minus 4 może być równe 0 lub x plus 2 może być równe 0. Przenosimy czwórkę na prawo, czyli dajemy plus 4, czyli x to będzie 4. Przenosimy dwójkę na prawo, czyli x to będzie minus 2. Czyli jak mamy taką postać, tak, no to albo x minus 4 mogło być równe 0, albo x plus 2 mogło być równe 0. To następne. Teraz x minus 1 mogło być równe 0 lub x plus 4 mogło być równe 0. Przenosimy jedynkę na prawo, czyli x to 1. Przenosimy czwórkę na prawo, czyli x to minus 4. I zobaczcie jeszcze tak. No popatrzcie, minus 5x mogło być równe 0 lub x minus 4 mogło być równe 0. Dzielimy na minus 5, czyli x to 0. Tutaj dodajemy 4, czyli x to 4. I ten przykład zostawiam dla Was. W komentarzach piszcie, jaka tutaj powinna być odpowiedź. I też dajcie znać, czy film się przydał. I zapraszam Was też do opisu, bo tam znajdziecie jeszcze więcej filmów.